Podstawowa różnica pomiędzy biblijnym chrześcijaństwem a religiami, innymi religiami, tkwi w podejściu do zbawienia człowieka. Biblia objawia, że ratunek przed wieczną karą za grzechy przynosi nam w prezencie sam Bóg. Do nas należy jedynie przyjęcie z zaufaniem, czyli przez wiarę w Boże obietnice tego daru. Wymyślone przez ludzi religie odwracają ten porządek, twierdząc, że na zbawienie, dowolnie tu rozumiane, człowiek musi sobie zasłużyć. I tu są różne pomysły. Dobrymi uczynkami, pobożnością, wytrwałością, skorzystaniem z pośrednictwa kasty kapłanów, udziałem w odprawianych przez nich rytuałach, sakramentach i tak dalej. Fałszywi nauczyciele religijni posługują się nawet Biblią, by pokrętnie udowadniać swoje tezy. Wiele razy odnoszę się do tego tematu, by wykazać błąd tych fałszywych nauczycieli i fałszywych religii, by człowiek szczerze szukający Boga mógł znaleźć spokój i wolność w ramionach samego Jezusa, z których nic nigdy już go nie wyrwie. Jezus obiecał: i ja daję im żywot wieczny i nie giną na wieki, i nikt nie wydrze ich z ręki mojej. Ewangelia Jana, dziesiąty rozdział, dwudziesty ósmy werset. A teraz zwróćmy się do Ewangelii Mateusza, do szesnastego rozdziału, werset dziewiętnasty. Jezus tak tam powiedział do Piotra: I dam ci klucze Królestwa Niebios, i cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane i w niebie, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. Między innymi na podstawie tego wersetu nauka katolicka twierdzi, że Piotr, pierwszy papież, otrzymał od Jezusa pełnię władzy w Kościele, która trwa do dziś w jego następcach. W czternastym wieku, dokładnie w tysiąc trzysta drugim roku bulla Unam Sanctum, katolicyzm odważył się tak powiązać papiestwo i zbawienie. To też oznajmiamy, twierdzimy, określamy i ogłaszamy, że posłuszeństwo biskupowi rzymskiemu jest konieczne dla osiągnięcia zbawienia. Brewiarium Fidei, strona sześćdziesiąta druga, paragraf czternasty. Dzisiejsi hierarchowie próbują jakoś raczkiem wycofać się z tej oczy- oczywistej uzurpacji, ale oficjalnie nie potępiono tej nauki jako herezji, a wielu katolików wyznaje ją do dnia dzisiejszego. Co wynika jednak z tego kluczowego dosłownie i w przenośni wersetu? Po pierwsze, apostoł Piotr został w szczególny sposób wyróżniony. Po drugie, otrzymał klucze, bezspornie symbol władzy, klucze do Królestwa Niebios. Po trzecie, jego decyzje Można bezpiecznie wnioskować, że związane z Królestwem Niebios na ziemi, te decyzje, które podejmie na ziemi, będą honorowane w niebie. To są obserwacje prosto wynikające z tego tekstu. Co natomiast nie wynika z tego tekstu? Pierwsze, apostoł będzie miał swoich następców, którym przekaże otrzymaną od Jezusa władzę i szczególną pozycję. Tego nijak nie da się z tego tekstu wyprowadzić. Drugi wniosek, którego nie ma w tym tekście. Apostoł Piotr został wyznaczony na przywódcę typu monarszego wszystkich apostołów czy Kościoła. Tych dwóch wniosków, które pojawiają się w nauce katolickiej, z tego tekstu wyprowadzić nijak się nie da. Zajmijmy się sprecyzowaniem, na czym mogła polegać szczególna władza i pozycja apostoła Piotra w związku z Królestwem Niebios. Sam zainteresowany nie miał najmniejszych wątpliwości, jak człowiek dostaje się do Królestwa Niebieskiego. Oto jego wypowiedź z Dziejów Apostolskich, dziesiąty rozdział, czterdzieści dwa do czterdzieści trzy. Przykazał nam też, abyśmy ludowi głosili i składali świadectwo, że On jest ustanowionym przez Boga sędzią żywych i umarłych. O nim to świadczą wszyscy prorocy, iż każdy, kto w Niego wierzy, dostąpi odpuszczenia grzechów przez imię Jego. Nie ma wątpliwości, że apostoł mówił to o Jezusie. Z pewnością więc nie można rozumieć władzy kluczy jako decydowania o wiecznym przeznaczeniu ludzi. Ma jednak apostoł Piotr na swoim koncie trzy szczególne doświadczenia. W wyniku jego głoszenia pierwsi Żydzi wchodzą do Królestwa Niebieskiego. Dzieje apostolskie, drugi rozdział, wersety od czternastu do czterdziestu jeden. W wyniku jego interwencji pierwsi Samarytanie wchodzą do Królestwa Niebieskiego. Dzieje apostolskie, ósmy rozdział, wersety od dwunastu do siedemnastu. W wyniku jego głoszenia pierwsi poganie wchodzą do Królestwa Niebieskiego. Dzieje apostolskie dziesięć, dwadzieścia cztery do czterdzieści pięć. A więc rzeczywiście apostoł Piotr odegrał tutaj jakąś kluczową rolę przy wejściu tych trzech grup ludzi do Królestwa Niebieskiego. Dla Żydów czasów Jezusa ludzkość dzieliła się właśnie na te trzy grupy. Rodaków, czyli Żydów, Samarytan, znienawidzonych takich, można powiedzieć, plagiatowców i nieczystych pogan.
Bóg posłużył się Piotrem, by pierwsi przedstawiciele wszystkich tych trzech grup weszli do Królestwa Niebios. Dalsze wejścia odbywały się już bez konieczności jego udziału. O kluczach znajdziecie Państwo więcej ciekawych informacji, czytając takie teksty jak Księga Objawienia trzy siedem i Księga Objawienia jeden osiemnaście. Zachęcam do samodzielnej lektury i rozważenia tych tekstów. Dzisiaj sam Jezus bezpośrednio i osobiście puka do serca każdego człowieka, czekając, by ten go wpuścił. Dzisiaj każdy może podjąć tę decyzję i wejść do Królestwa Niebios bez żadnych ludzkich pośredników czy kościelnych asystentów. Sam Jezus go wprowadzi. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Księga Objawienia, trzeci rozdział, dwudziesty werset. Pozostaje na koniec zmierzyć się z problemem ziemskiej władzy Piotra i ewentualnych jego następców. W zapiskach z czasów apostolskich czegoś takiego nie znajdujemy. Przeciwnie, są tam świadectwa kolegialności w podejmowaniu decyzji, gdzie głos ostatni miał nie Piotr, lecz Jakub. Czytamy o tym w Dziejach Apostolskich, piętnasty rozdział, wersety od pierwszego do dwudziestego trzeciego. Mamy też opis kolegialnego zarządzania Kościołem Jerozolimskim, gdzie Piotr nie jest wymieniany bynajmniej na pierwszym miejscu. List do Galacjan, drugi rozdział, dziewiąty werset. I mamy też przykład ostrego i publicznego zrugania Piotra, gdy zgrzeszył obłudą. Galacjan, drugi rozdział, wersety od jedenastego do czternastego. Jest też jedno miejsce w Biblii, gdzie urząd następców Piotra, gdyby był ustanowiony przez Jezusa, musiałby się pojawić. Apostoł Paweł żegna się z, biskupa, z biskupami kościołów z okolic Efezu. Wie, że nie zobaczy ich już więcej, by móc osobiście strzec ich przed fałszywymi naukami i innymi niebezpieczeństwami. Porucza ich więc komu? No, władzy papieskiej i nieomylności papieża w sprawach wiary? Sami państwo zobaczcie. Ja wiem, że po odejściu moim wejdą między was wilki drapieżne i nie oszczędzą trzody. Nawet z pomiędzy was samych powstaną mężowie mówiący rzeczy przewrotne, aby uczniów pociągnąć za sobą. Przeto czuwajcie, pamiętając, że przez trzy lata we dnie i w nocy nie przestawałem ze łzami napominać każdego z was.
A teraz poruczam was Panu i słowu łaski Jego, które ma moc zbudować i dać wam dziedzictwo między wszystkimi uświęconymi. Tak naucza apostoł Paweł w Dziejach Apostolskich, dwudziesty rozdział, wersety dwadzieścia dziewięć do trzydzieści dwa. I my dobrze zrobimy, jeśli tego trzymać się będziemy.